Witam was w piątym odcinku z serii Pierwsza Potęga, gdzie oczywiście gramy Olimpikiem Marsylią. Naszym trenerem jest oczywiście De Zerbi, De Zerbi. No i słuchajcie, e, kupiliśmy oczywiście Ansu Fatiego. Jeżeli ktoś przegapił poprzedni odcinek, no to koniecznie musicie to sprawdzić, no bo naprawdę Ansu, Ansu może się tutaj przydać. Słuchajcie, uważam, że nie zaczął genialnie, oczywiście, no z tym muszę się zgodzić, natomiast nie skreślajmy go, to są dopiero dwa mecze, e, więc na spokojnie, dajmy mu czas, dajmy mu się rozwijać, dajmy mu się odblokować, dajmy mu przede wszystkim regularną grę, ponieważ oczywiście tego w karierze Ansu przez długi czas brakowało, brakuje nadal zresztą właśnie regularnej gry, bez kontuzji, bez urazów. No i my chcemy mu to właśnie zagwarantować, natomiast e, no nie zagwarantujemy mu gry w tym meczu, bo zmęczony jest Ansu, e, więc tutaj zmiany. I będziemy musieli troszkę tutaj porotować. Rabiot wejdzie na S P O, który, bo Rabiot jest bardzo bramkostrzelny, dużo goli strzela, dużo asystuje, więc możemy dać mu szansę. Wejdzie sobie Murillo i Ansu ma być na ławeczce, żeby odpoczął, znaczy na rezerwie wręcz, żeby odpoczął. To samo Greenwood. Greenwood musi być świeży na następny mecz, bo to jest mecz tylko i wyłącznie pucharowy, a więc tutaj powinniśmy dać radę. No i zobaczmy. Ehm, dwa do jednego, ledwo, bo ledwo, ale wygrywamy. David oraz em, Washington, okej, Washington z golem, fajnie, wypożyczony do nas. No i do tego Rowens, dwóch zawodników, którzy są wypożyczeni do nas, e, strzelają gola. Em, więc dobrze, przechodzimy do jednej ósmej, tak, czy tam nie, do ćwierćfinału, sorry, do ćwierćfinału um, pucharu, więc fajnie. No i teraz gramy w ligę z Angers, a my jesteśmy na trzecim miejscu w tabeli, myślałem, że na drugim. Dobrze, jak to w ogóle wygląda dokładnie? Mamy trzy przewagi i punkty nad Rennes i punkt straty do Olimpiku Lyon, więc myślę, że tutaj powinno się udać to nadrobić. Słuchajcie, naprawdę wierzę w to, że ten Lyon prześcigniemy. W tym meczu no musi zagrać Ansu. Ansu, który no, no widać, że on kondycyjnie nie wypala, nie gra jakoś mega, nie wygląda jakoś mega dobrze i to jest jego spora wada, ale spokojnie, ja daję mu czas, ja w niego wierzę, więc wierzę, że w tym meczu no strzeli pierwszego gola. Poczekajcie, bo tutaj jakieś zmiany trzeba porobić. Wierzę, że w tym meczu strzeli gola, ponieważ ja naprawdę w tego chłopaka po prostu e, wierzę. Masło maślane. No i na wyjeździe z Angers przegrywamy. Ansu bez gola, Wai z golem, ale Arid czerwona kartka. No ten mecz nie wyglądał dobrze, tutaj nie wyglądało to najlepiej, Ansu raczej nie był blisko strzelenia bramki, chociaż kto wie. No i teraz gramy z Bragą, oczywiście w tej fazie eliminacyjnej jakby do e, fazie playoff. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy tutaj jakaś rezerwa lekka, kurczę, no problem mamy z tymi kondycjami, bo naprawdę średnio to wygląda. Ja to cały czas zmieniam, ale nie ukrywajmy, że, że plany treningowe, te kondycje wyglądają bardzo słabo. Słuchajcie, no Oni mają niby max. Greenwood... No Greenwood w tym momencie powinien mieć... No musimy te progi zmieniać. Pełne skupienie na kondycji będzie już od pięćdziesięciu procent. Um, albo zróbmy tak. Skupienie na kondycji od pięćdziesięciu procent. Mm, Okej. Spróbujmy tak. Bo cały czas to nie wygląda tak, jakbym chciał, niestety. Kontuzja zawodnika. Kto ma kontuzję i na ile? Merlin na osiem dni, ale dobra, damy radę, ponieważ tam mamy, e, mamy zastępstwo. No i fajnie byłoby wykupić tego Carboniego, no bo niestety tego nie udało się zrobić, a więc też spróbujemy to w tym odcinku wykonać. Natomiast najpierw skupmy się na meczu z Bragą. Merlin musi zejść i tutaj albo zagra Murillo, albo może jakaś niespodzianka. Zobaczmy, czy na przykład Højbjerg może zagrać. Um, Rabiot może teoretycznie grać na wahadle, to byłoby ciekawe. Kondogbia jako tako też, Mbemba, ale wiecie co? No to spróbujmy, to naprawdę wygląda dziwnie. E, to wygląda bardzo dziwnie, ale spróbujmy, wypróbujmy to. E, no i tutaj wtedy zagra sobie Kondogbia. E, no a Ansu mimo wszystko też dostanie szansę, ale może właśnie on się przyzwyczaił do gry na S P O i właśnie może to jest tego kwestia. Zobaczymy, na S P O Ansu Fati tuż pod Wahim. No i ojej, tutaj jeszcze jakieś zarządzanie drużyną, trzeba Merlena e, na rezerwę. No i zobaczmy, czy Ansu Fati na ofensywnej pomocy może zagra lepiej. trzy do jednego, Ansu bez gola, Ansu zszedł, Ansu zagrał średnio. No póki co to nie wygląda na dobry transfer, póki co na, to naprawdę nie wygląda na udany transfer, słuchajcie, e, zdecydowanie. Natomiast spokojnie, nie skreślamy go, czwarte miejsce w tabeli, no nie no, w top trzy musimy być, żeby tutaj nie było żadnych problemów z Ligą Mistrzów za rok. No musi być Liga Mistrzów za rok, słuchajcie, to naprawdę finansowo nam bardzo, bardzo pomoże. Więc tak, tutaj zmęczona cała jedenastka, masakra. No mamy kłopot z tymi kondycjami, bardzo duży kłopot, tutaj jeszcze wypada e, Balerdi, no słuchajcie, bardzo duże problemy się zaczynają, jeżeli chodzi o te kondycje między innymi. A musimy tutaj jeszcze tego Enrique zmienić, przydałoby się co, na przykład coś takiego zrobić i oczywiście wtedy Rabiot, zobaczymy. No i gramy z Saint-Étienne, które no nie jest dobrym zespołem, więc może to wystarczy. No i wystarczyło. Rose z kolejnym golem, Rabiot z dubletem, no gość na S P O jest niesamowity, serio. Rabiot na tej ofensywnej pomocy to jest po prostu taki szef, że, że głowa mała. Rose też strzela gole, to mnie bardzo cieszy. No i pytanie, my może zamiast um, Carboniego wypożyczymy, wykupimy Rowe'a, bo... No bo kto wie, czy to nie lepiej byłoby tak zrobić. Højbjerg um, wygląda średnio. Nie chcę w niego inwestować, natomiast porównajmy sobie Carboniego, wartość siedem, ta sama wartość, dwa lata młodszy, overall ten sam, ale statystyki sześć trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden spotkań, a Rowe Trzy gole, dwie asysty. Kurde, nie wiem, no ja po prostu cały czas bardziej wierzę w tego Carboniego. Spróbujemy jeszcze raz. Um, zaproponujemy kupno. Może uda się poniżej ośmiu baniek. E, taki jest mój cel, więc zacznijmy od sześciu. I co na to Inter? Aha. Słuchajcie. Ja myślę, że my się dogadamy. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że chyba się dogadamy. E, no i się dogadaliśmy. Za takie drobne to jest w ogóle hit. Nie wiem, co im się zmieniło, że nagle go wypuszczają za pół ceny. Natomiast podoba mi się to. I teraz pytanie, jaką pensję mu damy. E, wydaje mi się, że to powinno być w okolicach tam dwudziestu paru tysięcy maksymalnie. Że raczej trójki z przodu nie powinno być, ale jeżeli tak dobrze nam poszedł ten transfer, no to, to być może wykupimy też Roa. Plan na przyszłość? Tak myślałem, ale lepiej zawsze dać jedno niżej. Ehm, długość kontraktu pięć lat tutaj. Tak jest, Valentini się zgadza. No i brak klauzuli to mi również odpowiada. I pensja, no okej, to może być faktycznie problem z dwójką z przodu, ale spróbujemy. Jeżeli ty, chłopie, zaliczysz pięć bramek, to dostaniesz fajną pensję, e, fajny bonus, bo... No bo kurczę, sto pięćdziesiąt koła i co na to on? Uczciwa propozycja, zgadza się, bardzo fajnie. No to ściągamy Carboniego, Valentin Carboni kupiony do Marsylii za pięć przecinek siedem miliona, to już teraz jest dobry transfer, to już teraz e, może się spłacić, więc bardzo się cieszę. No i słuchajcie, możecie dać znać w komentarzach, co robimy z Rowe'em. Co prawda, nie wiem, czy dam radę na nie odpowiedzieć, bo kolejny odcinek będę nagrywać, nagrywać od razu po tym. Natomiast Rowe też, też jako tako dobrze wygląda, nie? Znaczy jako tako, no dobrze wygląda. Mm, nie rozwija się jakoś wolno. Widzę, że tutaj im zaraz ten overall wskoczy. E, zastosujmy rolę. Jeszcze trzeba Fatiemu dać plan, żeby też chłop, kurczę, szedł do przodu. Może być to. Ja oczywiście prędzej czy później będę chciał go zmienić na L S, także pamiętam o tym, wiem o tym. No a teraz gramy z Bragą. Gramy z Bragą w Lidze Europy. Mm, wydaje mi się, że na luzie, nie? Ale nie bądźmy też, też tacy pewni. Przypominam, że w pierwszym meczu wygraliśmy trzy do jednego. Tutaj zagra... Ansu nie może grać, a szkoda. A może Harit może zagrać? E, nie, nie może, ale chciałbym, żeby odpoczął sobie Y I. E, zagra Ansu. Tutaj oczywiście Meite z no, Kondogbią musimy zagrać. E, zagra Murillo i zagra Rowe. No dobra, to Santos zagra, ale zagra Rowe, nie zagra e, nasza trójca w ataku właściwie, podstawowa, dwójca, dwójka w sensie. Um, Greenwood może z ławeczki sobie wejść. No i zobaczmy, u siebie z Bragą, raczej tego nie przepuścimy. No i nie przepuszczamy. David Washington z kolejnym golem. Greenwood wszedł bardzo szybko. Czemu tak szybko? Czemu tak szybko dali się zagrać? No przecież wszystko było w porządku. A, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Zamiast dać mu zagrać, nie wiem, w siedemdziesiątej minucie, to go wpuścili na pół kurde meczu. Ja mu daję odpocząć, a ci go wpuszczają w czterdziestej piątej minucie od razu praktycznie. To bez sensu, bez sensu, to tak nie miało wyglądać, ale dobra, no wydaje mi się, że Greenwood powinien mieć jako taką energię, no bo bez przesady też, też nie zagrał aż tyle, żeby jej nie mieć. Słuchajcie, Mamy teraz mecz z Auxerre. Mm, I jak wygląda... Aha, no tak, nie zobaczę tego tutaj. E, E A Sports F C. Słuchajcie, jak to wygląda z Greenwoodem? Wypoczęty na szczęście. No i on w tym meczu oczywiście zagra, natomiast nie zagra Murillo, nie zagra Balerdi, e, Balerdi, czemu I mówię, on ma jedno L. E, ja w ogóle myślałem, że ta kontuzja jest krótsza, trzeba sprawdzić, na ile on wyleciał, bo mi się to bardzo nie podoba, że go aż tak długo w tym składzie nie ma. Zagra sobie Rongier zamiast Højbjerga, no i w tym meczu, kurczę, no wygrana musi być. No i jest, Rongier, Harit, Ansu wszedł, zagrał znowu średnio, Carboni wszedł na atak, ciekawe, i zagrał Sejami, czy tam Selami. Um, dobra, ale mnie interesuje teraz jedna bardzo ważna rzecz. W pucharze trafiamy na P S G, no to będzie ciężko, natomiast interesuje mnie jedna rzecz, a mianowicie na ile wypadł Balerdi. Trzy dni, uraz oka, rzadka rzecz, rzadka rzecz. Natomiast Balerdi za trzy dni może grać, więc bardzo mnie to cieszy, no bo to jest już bardzo niedługo. Mm, właściwie po tym meczu może grać, więc super. W tym jeszcze oczywiście nie zagra, e, chcę, żeby był gotowy w stu procentach, no ale gramy oczywiście z P S G. Gramy z P S G w ćwierćfinale Pucharu. Fajnie byłoby ich pokonać, natomiast nie ukrywajmy, ale będzie to ciężkie, tym bardziej, że bez Greenwooda, który jest zmęczony. Um, zagra sobie Ansu, no nie zagra, bo też zmęczony. Natomiast zagra sobie e, Hariti, tutaj Carboni, e, Meite z Kondogbią. No i spoko, no i spoko i zobaczmy na wyjeździe z P S G porażka, ale Ansu Fati z pierwszym golem, no fajnie, w końcu Ansu strzela, Højbjerg czerwona kartka, chłopie weź, ty ja nie mogę na niego patrzeć, nie. Musimy mieć kogoś lepszego, bo Rongier to też nie do końca jest ten poziom, trzeba kupić kogoś lepszego na S P D, możecie pisać propozycje, e, no bo ani Rongier, ani kurczę Højbjerg to nie jest zdecydowanie ten poziom. Dobrze, pięćset pięć tysięcy lajków. Santa Maria tyle wygenerował. Co to jest niby? Co to niby jest za, za jakiś post, co ma tyle lajków? Słuchajcie, Højbjerg czerwona kartka, zmiana. Kondogbia musi wejść za... Yy, albo Mbemba w sumie, wejdzie za Balerdiego. Greenwood zmęczony, Fati też. Co tu się dzieje z tymi kondycjami? Tego nie czaję. Rose zmęczony, no to pójdziemy troszkę tak nietypowo. Murillo sobie zagra na prawej pomocy, ewentualnie tu się mogą zmienić, e, bez różnicy, ale w sumie tak, wolałbym chyba Santosa wyżej. E, bardzo nietypowo, bardzo, bardzo nietypowo, ale takie rzeczy też w piłce nożnej się zdarzają. E, Balerdi jeszcze jednak nie gotowy, to mnie troszkę martwi. No i u siebie z Nantes remis, kurczę, szkoda, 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 szkoda. Washington wszedł, ale no bez szału zagrał.
Um, słuchajcie, no teraz Liga Europy ze Slavią Praga, nie trafiamy źle, nie trafiamy źle, a ja jeszcze was szybciutko zaproszę na stronę Instant Gaming. Link macie w opisie, wchodząc w link wspieracie kanał, po prostu. Obejrzyjcie sobie, jakie gierki tam są, bo a nuż was coś zaciekawi. Duże zniżki, duże promocje, także zachęcam. No a teraz przejdźmy sobie do tego meczu Ligi Europy ze Slavią Praga. E, Slavia Praga, w ogóle czekajcie, my graliśmy osiem spotkań finalnie, tak, osiem spotkań. E, Slavia Praga to jest jeden z łatwiejszych przeciwników, na jakiego mogliśmy trafić. Nie najłatwiejszy, ale jeden z łatwiejszych. E, także jestem zadowolony. No dobrze, no dobrze. E, no to sobie przejdźmy do tego meczu. Zobaczmy, czy Balerdi może już grać. Też chyba nie ma sensu go wprowadzać. Czemu nie mamy aż tyle oczek? Żeby zwracać uwagę, aż pięciu? E, też chyba nie ma sensu od razu, jak będzie mógł zagrać, dawać mu dziewięćdziesiąt minut. Um, ale to też będzie musiał asystent tym zarządzić. Natomiast zagra Ansu, zagra Rowe, Balerdi jeszcze nie zagra, ale zagra Mbemba i zagra sobie Rongier. No i zobaczmy, jak nam pójdzie u siebie. Slavia Praga, czeski przeciwnik, dwa do jednego. Ansu Fati się rozkręca, dublet młodego Hiszpana. No uratował ten mecz, bo przegrywaliśmy jeden do zera, ale wziął ten mecz w swoje ręce, zaliczył dublet, genialny występ Hiszpana. Naprawdę już w tym momencie dał nam dużo. Nie mówię, że się zwrócił, ale bardzo dużo nam dał tymi dwoma golami, bardzo ważnymi dwoma golami. Um, a więc świetnie. Jeżeli chodzi o ligę, to mamy czwarte miejsce, to mi się nie podoba. Trzecie miejsce to jest po prostu minimum, jakie musimy mieć, a nam grozi właściwie spadek na piąte miejsce. Ja bardzo bym chciał to trzecie miejsce, bo ono nam gwarantuje Ligę Mistrzów i na to strasznie, ale to strasznie liczę. Jeżeli chodzi o mecz z Lens, no to tutaj nie zagra Brasier, zagra Kondogbia, no a cała reszta może zagrać. Zmęczony Fati, ale dostanie szansę. Dostanie szansę, bo chcę tą jego dobrą pasę po prostu przedłużyć i mam nadzieję, że faktycznie tak będzie, że w tym meczu też zaliczy punkty. Remis. I Ansu chyba ani bez gola, ani bez asysty, bo ocena fatalna. No ale martwi ten remis, bo kurczę, troszkę, troszkę zaczynamy obniżać loty, grać gorzej po prostu. Teraz gramy ze Slavią, ale to nie może tak wyglądać, słuchajcie, to nie może tak wyglądać, że my tracimy tak głupio punkty w lidze, no bo zaraz nam ucieknie w ogóle Liga Europy. A tego bardzo byśmy nie chcieli. W tym meczu nie zagra Wai, zagra, um, no musi zagrać Washington. Greenwood zagra, nie zagra Brasier, zagra tutaj sobie Mbemba. Ponownie daje szansę Rongierowi. Um, no i Ansu zmęczony, więc on nie zagra.
Me... Co tu się stało? Ja tak nie chcę. Halo, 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 halo. Proszę poczekać. Jeszcze Mejtę wymienimy z Brasierem. No i ze Slawią na wyjeździe. Wystarczy, że będzie tutaj remis. No i jest remis. Ledwo, bo tam Mejte jeszcze uratował pod koniec. No ale Enrique z golem, Greenwood oczywiście też. No kto jakby nie on. No ale generalnie... No to ten mecz wyglądał słabo z naszej strony. Mimo bramek, no to kurczę, te oceny niezbyt wysokie. No ale słuchajcie, ważne jest to, że przechodzimy dalej. Rywal następny może być ciężki, bo to są bardzo duże marki. Zresztą widzicie, Spurs przechodzi dalej, Roma też, Porto też, mamy też w następnej rundzie Ajax, mamy Besiktas, a nie United, no wstyd, Fenerbahce przechodzi dalej, no i do tego Galatasaray, a więc słuchajcie, cieszy odpadnięcie United mimo wszystko, a my teraz gramy z P S G, no to morali nam raczej nie poprawi, chociaż kto wie, kto wie. No póki co w tym sezonie dwa mecze z P S G, dwa mecze przegrane, ale bądźmy dobrej myśli. Greenwood nie może zagrać. Zagra Ansu, który i tak jest zmęczony, ja nie mam pojęcia, co jest jego kondycją, serio. Zamiast Enrique zagra Rowe. No i musimy sobie jakoś poradzić. Ja to symuluję szybko, bo długie symulacje nie wyszły nam w tym, w, tych, w tych meczach, w tym meczu z P S G. No i znowu mało zabrakło, trzy do dwóch, Fati z golem. Y też, ale no kurczę, brakuje, brakuje punktów, brakuje punktów. Czwarte miejsce w tabeli, na szczęście nie piąte, bo piąte to już byłby w ogóle dramat. Cztery punkty do Lyonu. No i nie wygląda to dobrze, no nie wygląda to dobrze, no tracimy te punkty niestety. Ciężko będzie to odrabiać. Ale bądźmy dobrej myśli, słuchajcie, bądźmy dobrej myśli. Um, po tym meczu chciałbym sobie sprawdzić statystyki w ogóle, jak to wygląda. Czy Ansu, jak to w ogóle wygląda u Ansu, u tego Enrique, który zaczyna strzelać, u Rongiera, u, e, u jeszcze u naszych tam obrońców, u Højbjerga. Højbjergowi urósł overall, więc jego wartość wzrosła, więc tym bardziej będzie bez sensu go wykupywać. Um, a więc tak, Kondogbia sobie zagra, zagra Ansu i tutaj chciałbym, żeby zagrał Rowe. Um, no dobra, możemy lecieć. Harry to jest S P, ja myślałem, że to jest S P O. W którym momencie on stał się pomocnikiem? Nie mam pojęcia, natomiast warto będzie mu tą pozycję zmienić. Na wyjeździe ze Stadrem, no ja pierdzielę, słuchajcie, słuchajcie, naprawdę jest fatalnie, bo Rennes wygrywa swój mecz i my w tym momencie chyba spadłem na piąty... Nie, mamy tyle samo punktów co Rennes prawdopodobnie, tak jest. Nie, punkt więcej, sorry, sorry, zagmatwałem teraz sprawę. No lipa, lipa, co się dzieje z tą drużyną? Co się dzieje z tą drużyną? W Lidze Europy idzie dobrze, ale w lidze to jest dramat i to mi się nie podoba. Być może trzeba będzie ustalić jakąś taktykę, nie wiem, zobaczymy. Balerdi, czerwona kartka jeszcze. Mm, słuchajcie, sprawdźmy sobie tutaj zespół. I jak to wygląda, jeżeli chodzi o średnią cenę. Rulli wygląda świetnie. Kto wie, ale być może to Rulli będzie podstawowym bramkarzem, a nie Paul Lopez, gdy wróci. Delange oczywiście odejdzie.
Merlin sześć czterdzieści, porównajmy sobie go z resztą bocznych obrońców. No troszkę gorzej niż Santos, ale Santos też obniżył loty. Natomiast Murillo wyraźnie słabszy. Jeżeli chodzi o środkowych obrońców, to to Mbemba sześć trzydzieści, Balerdi sześć trzydzieści pięć i Brasier najgorzej z tej trójki. Mm, Meite jak na taki overall, no to całkiem ok. No i Gigot wróci, może coś tam pogra, zobaczymy. Højbjerg sześć dwadzieścia trzy, dramat. Ja na pewno go nie wykupię. Rongier znacznie lepiej. Enrique sześć bramek, dwie asysty. Słuchajcie, ja oczekuję więcej od podstawowego skrzydłowego, natomiast e, myślę, że jako rezerwowy da sobie radę. Soglo wypożyczony, Lafont tutaj wystawiony na sprzedaż, Selami tylko jeden mecz. Kondogbia sześć dwadzieścia, więc podobnie słabo jak e, oczywiście Højbjerg. No więc Rongier naprawdę dobrze sobie radzi. No i Rabiot to jest w ogóle cud, nie? To jest jakiś w ogóle cud, co on tu robi w tym składzie, z takimi statystykami w ogóle. Harit osiem asyst, dwa gole, całkiem spoko. Przy okazji zmieńmy mu pozycję na oczywiście S P O, no bo to jest jego nominalna pozycja. Nadir wypożyczony, Kone nic nie gra, on pewnie odejdzie od nas. Ansu Fati, dwanaście spotkań, cztery gole. No tak naprawdę już w tym momencie y, ma prawie tyle goli co Enrique. Troszkę gorsza średnia ocena, y, czy nie? sześć pięćdziesiąt osiem, a Enrique ile? pięćdziesiąt siedem, no więc Ansu tak naprawdę już powoli dogania Enrique, a zobaczcie, jak mało gra w porównaniu do niego. Carboni? No ja dałem mu dużą szansę, kupując go, nie wiem, czy to będzie dobra decyzja, mam nadzieję, że tak. Na pewno na, na nim nie stracimy, bo, bo zawsze już teraz jest wart więcej, więc będzie można go sprzedać. Greenwood, bliski double-double w tym, double-double w tym sezonie, więc naprawdę tutaj gra świetnie, jestem bardzo zadowolony. Rowe, parę istotnych bramek. Um, ta ocena lepsza niż Carboni, ale też gra na skrzydle, więc też mu łatwiej jest generalnie w FIFA zyskać lepszą ocenę na skrzydle. E, tutaj Abdallah, Sternal, no i Wahi, żadnej asysty, to ciekawe, dwadzieścia jeden goli i to mi wystarcza od niego. No i Washington, pozytywne wypożyczenie, nie ukrywam, naprawdę pozytywne wypożyczenie, ale w ogóle się nie rozwija, co jest już troszkę, e, troszkę gorszym znakiem. Nie zagra Balerdi, bo ten zmęczony, zagra natomiast Rongier, no i zagra sobie Mbemba. Fati może zagrać? Może zagrać, no to za Enrique. Na skrzydełku Balerdi zejdzie, za niego Washington i mam nadzieję, że David wejdzie. W tym meczu z Toulousą u siebie dwa do jednego, Ansu i Wai. Um, no i Rowe sobie wszedł. Nie wszedł co prawda oczywiście David Washington, ale trudno. Pozytywnie wygrywamy. Højbjerg wszedł i zagrał nawet solidnie jak na niego, sześć i pół ocena. Jestem ciekaw, jak reszta zespołów, z którymi walczymy, ale to sprawdzimy potem, bo teraz znamy naszego rywala, ale tutaj jeszcze oferta transferowa za Konę, wypożyczenia na dwa lata. Wiecie co, ja odrzucam, bo ja nie wiem, czego nie będę chciał sprzedać.
Natomiast Besiktas to jest bardzo korzystny przeciwnik. Ćwierćfinał. Um, no i tutaj trafiamy tak naprawdę chyba na najłatwiejsze, na, na, na najłatwiejszego, na Jezu, co ja gadam, jak się zaciąłem, na najłatwiejszego przeciwnika, jaki w ogóle jest tutaj możliwy. Oczywiście ja nie będę ich lekceważyć, bo to, jest, to już jest bardzo poważny e, oczywiście etap tych rozgrywek. Natomiast, no kurczę, no trzeba być zadowolonym z losowania. Mm, to mnie tak szczerze nie interesuje, bo to nic nie zmienia. Zobaczmy sobie maile, może coś ważnego tutaj będzie. Junior rezerwo kontrakt, trudno. E, w ogóle mamy kogoś? Nie mamy nikogo. Swoją drogą mamy kolejnego buga w grze. Aż sobie to zeskrynuję. Pozwólcie, że tutaj, pozwólcie, że tutaj zrobię sobie małą przerwę i po prostu sobie to zapiszę. No bo e, takie bugi no trzeba zapisywać, żeby w jakimś odcinku na głównym kanale ponownie ośmieszyć Kanadyjczyków. Dobrze, dzień meczowy. Zawodnicy wypoczęci, to mnie cieszy. Nie zagra Balerdi przez czerwoną kartkę. Zagra sobie tutaj Mbemba. Zagra sobie w tym meczu wyjątkowo Højbjerg. Zagra Ansu. I chciałbym dać szansę Carboniemu. Więcej nie eksperymentuję, tylko jedna zmiana właściwie. No Mbemby nie liczę, bo po prostu Balerdi no musiał, nie może grać, bo ma czerwoną. Fati jest podstawowym zawodnikiem, więc tylko i wyłącznie Carboni tutaj z własnej chęci został wstawiony z ławki. No i na wyjeździe zobaczmy, ciężki grunt i nie ułatwiamy sobie roboty. Nie ułatwiamy sobie roboty. Mbemba cztery dziewięć, Fati też. Kurczę, będzie ciężko to dorobić. Będzie ciężko to dorobić, słuchajcie. No będzie naprawdę ciężko to dorobić, bo dwie bramki to nie jest mało. No to nie jest, to nie jest mało, nie? To nie jest mało. Um, no kurczę, słabo. Piąte miejsce w tabeli w ogóle. René nas wyprzedziło. No lipa jest, lipa fest teraz z Monako. Ciężko, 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 bardzo ciężko jest, naprawdę. Słuchajcie, strasznie ciężko jest. Wejdzie Kondogbia. Gramy w ten sposób i wygrajmy ten mecz. Proszę was, bardzo ważny mecz. Przegrywamy. Kłopoty, kłopoty. Czyli nie będzie Ligi Mistrzów prawdopodobnie. Tak mi się wydaje, że o Ligę Mistrzów jest już praktycznie bez szans. Tutaj odpadliśmy. Piąte miejsce. No właśnie, pytanie, czy nam się udaje utrzymać. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że da się, uda nam się wejść na czwarte miejsce też, bo to, to nie jest niemożliwe. Dwa punkty mniej niż Stade Rennes tylko. No ale bardzo obniżyliśmy loty. Teraz gramy z Besiktasem, ale ten mecz ja sobie zostawię już na następny odcinek, słuchajcie. Tak mi się wydaje, że to będzie sensowne, żeby zostawił na następny odcinek, podejść na świeżo, może taktykę zmienić. Um, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie, no wydaje mi się, że możemy sobie stworzyć po prostu jeszcze jeden skład. Mm, nową taktykę jakby, taktyka. Mm, nowa taktyka. cztery trzy trzy. I tutaj chciałbym um, oczywiście ustawić cztery trzy trzy ofensywnie.
E, chociaż pytanie, czy chcę ofensywnie? Zobaczymy. Czekajcie, czy ja chcę ofensywnie? Mm. No możemy chcieć ofensywnie w sumie, bo tutaj Rongier i Kondogbia mogą grać, więc git. E, zmieniamy taktykę. Pressing, musimy mieć pressing, nie? Znaczy nie musimy, ale powinniśmy, skoro gramy pressingiem. Więc dobra. E, co to teraz jest? To nie to. To nie to, halo. To jest to, cztery trzy trzy. Gramy pressingiem oczywiście. Mm, styl konstruowania akcji. Musimy kontry. Obrona agresywna. E, ja bym mimo wszystko wolał ją trochę niżej. Może nie jakoś... Aha, musimy mieć aż tak wysoko. No dobra, no dobra. Nie wiem, czy to jest kwestia, ale spoko. Um, trochę to trzeba będzie pozmieniać, więc tak. On tutaj ma plusa i on musi to mieć. Greenwood yy, nie ma w ogóle żadnej roli, ale ja bym go chciał mieć na... Yy, jako... Jako kto? Jako schodzący napastnik chyba. Tutaj niech będzie szeroko sobie Enrique i Fati. Harit niech będzie rozgrywającym. A Rabiot ma dwa plusy na box to box, no to niech to ma. On tutaj ma plusa na cofniętym rozgrywającym. No może być, może być. Tutaj też ma plusa Balerdi, więc może zostać. Brasier ma jak obrońca, więc może zostać. Tutaj wahadłowy też będzie ok. Jak to wygląda bez piłki w ogóle? Znaczy z piłką. W sumie git, w sumie git, no to zostawmy to tak. Chociaż temu dajmy wybiegający, jak ma plusa. Mm, no i zapisujemy sobie to. No i taką taktyką wyjdziemy na następny mecz, słuchajcie. Słuchajcie, dzisiaj to tyle. Widzimy się za parę dni, siemano.